Kto w lodówce trzyma nową bombę z klocków atomową? Kto doradców ma z przedszkola? Kogo prezes Antoś woła? A kto oczy ma taliba? Kto na pomoc Marsjan wzywa? Kto obrabia biura NATO? Komu wszystko pachnie zdradą? Kto w Smoleńsku tropił brzozę, Śledztwa twardy zgryzał orzech? Kto ekspertów dobrał z cyrku i hipotez miał bez liku? Kto w Gaśnicach znalazł bombę, mgłę rozpuścił wodociągiem? Kto opierał się na znawcach, co się znali na latawcach? Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni. Antek z całym światem walczy, już mu Rosja nie wystarczy. On napadnie dziś na Szwecję, złupi Madryt, kopnie Grecję, zrobi przewrót w Ameryce, piekło czystek w Kostaryce, a tu Pan Bóg powie w niebie, ty napadnij sam na siebie. Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni. Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni, Antoni wzywa do broni, Antoni, ojczyznę obroni.